Cześć, jak się macie, z tej strony Kocyk, to jest kolejny odcinek z Hero Zero na moim kanale. Tak, jest to chyba dwunasty odcinek z właśnie tej serii. Yy, właśnie policzyłem, yy, znaczy widziałem, że to jest moja najpopularniejsza seria na moim kanale, yy, więc myślę, że właśnie ten odcinek też się Wam spodoba. Tak, yy, dzisiaj, no powiedzmy, że był jakby pechowy dzień. Niestety, ale nagrywałem trzy razy Hero Zero, ale zorientowałem się po właśnie trzecim razie, że nie ma, że nie mam włączonego mikrofonu. Tak, niestety. Dobrze. W ogóle to od ostatniego odcinka minęło wiele czasu, a właśnie wiele zmian było. Poczekajcie, tu mam zakończone. Okej. Okay. Wiele właśnie rzeczy się działo. Między innymi jest na przykład multitasking, czyli robienie misji, treningów i na przykład zadań nadzwyczajnych naraz. No i to według mnie jest bardzo właśnie fajne i przydatne. Kolejną, jest, kolejną rzeczą jest kupon noworoczny. Jak widzicie, mam wszystko do ósmego, bo aktywowałem to pierwszego, tak. Tak, o czternastej w nocy. O tak. <laughs> Dobra. Tu sobie nawet przedłużyłem. I bardzo się z tego cieszę. Yy, w ogóle tu mam dwadzieścia osiem oponek. Yy, I jeszcze tak. Moja drużyna się rozwinęła. Yy, bardzo, bardzo. Tak. Yy, mamy drewniany młotek amnezji. Yy, ale z tą, z tą drużyną no to chyba no właśnie nic nie podziałam, bo patrzcie. Yy, no to no już około pięćdziesiąt poziomy są, nie? No ale tutaj ciągle dwudzieste są i na przykład jeden nie jest y, tego dostępny od tygodnia już, a drugi od właśnie trzech dni. No i to jest właśnie lipa. Tak. E, w ogóle też sprzedam bezużyteczne przedmioty, które właśnie mi się trafiły. Tak, z zadań nadzwyczajnych również. Mhm. Okej, okej. Dobra, yy, napiszemy druży- w drużynie yy, siemanko, nagrywam, pozdro al.
Tak, pozdrawiam całą moją drużynę. Tak, yy, w ogóle to yy, miałem jeszcze kogoś pozdrowić. Tak, yy, pozdrawiam szybkiego Maxa jeden. Jest bardzo fajnym, no właśnie, graczem Hero Zero. Tak, yy, pozdrawiam Preclo. Yy, pozdrawiam jeszcze yy, takich właśnie yy, yy, właśnie graczy jak Mistrz siedem czy Kakusiak. Tak, oraz Chłopcio pięć, doradca w mojej drużynie. Okej. Okay. Myślę, że możemy zaczynać zadanka nadzwyczajne. Y, oczywiście taktyka, jak wiecie, jest taka sama, czyli zdejmujemy to, co tylko mamy na siłę. Y, mój towarzysz chyba również jest na sile i właśnie nie będę go zdejmował, bo on mi daje umiejętności. Tak. Y, chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że właśnie y, zbiję honor. Tak, więc atakujcie mnie. Y, ja mam tam chyba trzysta siły i tysiąc właśnie kondycji y, albo inteligencji. Y, no i właśnie macie szansę zdobyć dużo honoru i kasy. Tak. Y, nie wiem, czy właśnie zdejmę właśnie towarzysza, ale jakoś to będzie. Tak. Aha, jeszcze jedna sprawa. Jak wiecie, w lumpeksie mam teraz już drewniany młotek amnezji, więc na niego będę zbierał. I tak, jak właśnie zakończę ten, co tam szlifują, to będę miał osiem oponek, czyli trzydzieści sześć. I będę musiał wydać dwa miliony i to na odcinku będziemy kupować i używać młotka drewnianej amnezji. Tak. Bo no, mam jeszcze jeden młotek, więc myślę, że na razie, no wiecie. Wiecie, o co chodzi. No najpierw zrobimy, y, użyjemy ten jeden młotek, a drugi tam powyżej dwiestu levelu. I według mnie to będzie dobre. Okej, tutaj jest mniej siły. No tutaj więcej <laughs> już. Yy, dobra, to, te, to zakładamy. To też, to też. I chyba to wszystko, tak. Okej. Możemy y, zacząć sprzedawać przedmioty. Tak. Y, trafiła mi się ta sama setówka, bo jeszcze chyba dzisiaj są dostępne y, nowe setówki. Znaczy no zimowe setówki. I to jest śnieżnej bitwy.
Okej. Okay. Myślę, że jeszcze no dwa zadania gdzieś tam zrobimy. No chociaż poczekajcie. dwa tysiące dostajemy za każdego przeciwnika, dwadzieścia tysięcy. No nie wiem, to gdzieś pięćdziesiąt tysięcy chyba za zadanko nadzwyczajne dostajemy. Nie wiem, tak sądzę właśnie. Czy ja... Jezu! O Boże! Najgorszy fail świata. Boże! Co ja robię? O mój Boże. Co ja zrobiłem? Głupi kocyk. Jeee. Dobra. Super. Jestem mądry. Zakładam broń na zadania nadzwyczajne. Ja nie mogę. Dobra, już to się nie zdarzy. Musimy niestety robić nowe. Aha, i dzisiaj użyłem baterii na odcinku. Obym teraz tego nie schrzanił jak wcześniej. Chyba na piątym odcinku. Dobra. Eee, ciągle myślę właśnie nad tym błędem, co wcześniej zrobiłem. Boże. Jaki ja niemądry. Naprawdę. Ale dobra, zajmijmy się na razie tym, co mamy. E, tamten tryb to zrobię poza odcinkami. No znaczy nieco tam szlifują, no bo to zrobię poza odcinkami. Dobra, to by jednak nie miało teraz sensu. <laughs> E, zrobię... O, misja mi się jeszcze zakończyła. E, zrobię ten tryb, co tam był jeszcze poza odcinkiem. Tak. Okej, zakładamy to na lepsze przedmioty, które mamy. I patrzymy. Minus piętnaście, minus dwanaście. To było minus jedenaście, tu minus cztery, minus piętnaście, minus dwadzieścia. Yy, no niestety nic yy, właśnie nie ma lepszego. Ok, więc sprzedajemy przedmioty. Jesteśmy coraz bliżej dwóch milionów, super.
O tak, w ogóle czy coś mam jakieś... Nie, tylko na energię mam właśnie. Yy, chociaż... No nie. Yy, son... Yy, znaczy nie, czekaj. Dobra, chyba robimy ostatnie zadanko i tam... W co tam szlifują? I... Aha, Boże, ja chciałem tego zaczynać bez tego. Yy, właśnie bez... Yy, no... Dobra, już. Nie wiem, o co mi chodziło. Nie, nie tu, nie z tego świata. Dobra. O mój Boże. No, coraz szybciej ten dwa miliony się zbliżają do mnie. Mhm. To prawda. Okej. Dobra. pięć na dziesięć, kelner kosmita. Okej. Okay. sześć na dziesięć, kontrolowany oficer. Pokonany. Okej. Hmm. Myślę, że nawet poza odcinkami narobię właśnie te dwa miliony. Tak coś czuję. Tak. O! Jeszcze poziom. Super. Dziękuję ci. Dobra. Yy, to teraz mogę sobie dać na przykład intuicję jeden punkt. Yy, I sprawdzamy przedmioty jak zawsze. Okej, okej, okej. Minus trzydzieści jeden, minus trzy, minus osiem, minus cztery, minus dwa, minus osiem. Eee, o, o, dobra, to jest dobre. Mi się to podoba. Eee, no i już mamy wszystkie posprawdzone przedmioty. Hehe. Dobra, mamy już chyba milion siedemset będziemy mieli już. O, ja nie mogę. Jesteśmy coraz bliżej tych dwóch milionów. Nareszcie. Ech, dobra. E, to teraz... Czekajcie. Ja go chyba nie pokonam, tak myślę. Który on ma level? sto pięćdziesiąty szósty? Dobra, już wolę, co tam szlifują. E, jak pamiętacie, właśnie używałem buga e, na poprzednim odcinku chyba. E, no i właśnie chyba go pokonamy teraz. Tak sądzę. Proszę, proszę. Mam ucieczkę spod łopaty i mi się to bardzo przyda.
Ale on zadaje więcej. To nie fair. No to nie fair. Dobra, chyba przegramy. Nie no, ale naprawdę, ja chcę wygrać tą walkę i te osiem oponek. O Jezu. No dobra, mam jeszcze ucieczkę spod łopaty, co nie? No ale to mi chyba nic nie da. No niestety. Dobra. Niestety, ale dzisiaj nie zrobiliśmy właśnie no tego, co chcieliśmy. <laughs> Na przykład, co tam wyższe, czy właśnie pokonanie tego jednego przeciwnika. Tak. Ale na kolejnym odcinku zapewniam wam, że będziemy wydawać dwa miliony, będziemy kupować drewniany młotek amnezji. Tak. Y, czemu ja go patrzę? Więc y, to by było na dzisiaj, no to by było dzisiaj na tyle w, w tym odcinku Hero Zero. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, no i cześć!